Firma BAUER, producent niemieckich modułów klasy premium, stawia kolejny krok w kierunku najnowszych technologii. Wprowadza na rynek moduł fotowoltaiczny wykonany w technologii bifacjalnym, czyli szkło-szkło. Cechują go bardzo ważne tutaj elementy, czyli bardzo długie lata gwarancji niespotykane do tej pory, 30 lat gwarancji produktowej i 30 lat gwarancji na uzyski, tak zwana gwarancja liniowa. W tym przypadku po 30 latach użytkowania tego panela, tego modułu mamy dalej minimum 87% sprawności, o czym zapewnia nas producent. Wysoka sprawność na poziomie 20 do 21,5 nawet procent. Jest to również bardzo niespotykany element przy panelach fotowoltaicznych. Dobrą informacją jest również zwiększenie tutaj tej linii produkcyjnej o tak fajny moduł, a tym samym nie zwiększenie powierzchni tego panela, czyli wymiarów, które są bardzo ważne, ponieważ większość inwestorów, większość domków, na których instalujemy instalacje, mają jednak ograniczoną powierzchnię. Kolejnym elementem jest ekstremalna odporność na ogień w przypadku modułów GG. Nie posiadamy tutaj folii, tak zwanej folii PERC na odwrocie modułu, która była do tej pory najsłabszym elementem modułów fotowoltaicznych.